Zadanie 31. Przekątne rombu ABCD przecinają się w punkcie S o współrzędnych minus 21 drugich i minus 1. Punkty A i C leżą na prostej o równaniu y równa się 1 trzecia x plus 5 drugich. Wyznacz równanie prostej BD. Zrobimy sobie tutaj rysunek pomocniczy, czyli ja narysuję romb, ale nie będę go rysowała w układzie współrzędnych. Tak naprawdę układ współrzędnych jest nam tutaj niepotrzebny. Podpiszemy sobie teraz wierzchołki A, B, C i D. Jeżeli chodzi o romb, to romb cechuje się tym, że wszystkie jego krawędzie mają taką samą miarę. Narysujemy sobie teraz przekątne tego rombu. Ja tak naprawdę narysowałam tutaj proste, które zawierają obie przekątne danego rombu. No i teraz popatrzmy, że ta prosta, nazwijmy ją sobie prostą M, ona zawiera wierzchołek A i wierzchołek C. I z treści zadania wynika, że jest ona opisana wzorem y równa się 1 trzecia x plus 5 drugich. Współczynnik kierunkowy tej prostej, czyli liczba, która stoi przy x, w tym przypadku ma wartość 1 trzecia. I teraz my jesteśmy proszeni o to, aby wyznaczyć równanie prostej BD. Oznaczmy ją sobie jako prostą K. I teraz tutaj musimy pamiętać o tym, że przekątne rombu, one przecinają się ze sobą zawsze pod kątem prostym. To co znaczy? To znaczy, że prosta K i prosta M, czyli proste zawierające obie przekątne, są do siebie prostopadłe. Czyli musimy znać tutaj warunek prostopadłości. Aby dwie proste były do siebie prostopadłe, to znaczy, że ich współczynniki kierunkowe muszą być do siebie przeciwne i odwrotne. To znaczy, że jeżeli współczynnik kierunkowy jednej prostej ma wartość 1 trzecia, to znaczy, że, czy z tego wynika, że współczynnik kierunkowy drugiej prostej musi mieć wartość minus 3. I teraz prosta K, ona będzie opisana wzorem y równa się ax plus b. I my wiemy, że ona będzie miała postać y równa się minus 3x plus b. No bo wiemy, że współczynnik kierunkowy, czyli ta liczba a, w tym przypadku musi być równa liczbie minus 3. Ale zwróćmy uwagę również na to, że przekątne rombu przecinają się zawsze w połowie, czyli w tym przypadku w punkcie S. Mamy podane współrzędne tego punktu. I ten punkt należy zarówno do prostej M, jak i do prostej K. A skoro należy do prostej K, to znaczy, że współrzędną x-ową możemy podstawić tutaj pod x, a współrzędną y pod y. Dzięki temu będziemy mogli wyznaczyć b.
No i popatrzmy, uzyskujemy tutaj minus 1, które jest równe minus 3 razy minus 21 drugich dodać b. W pierwszej kolejności to w ogóle uprościmy sobie to mnożenie, czyli wykonamy to mnożenie, resztę przepiszę bez zmian. I mamy tutaj minus 1, które jest równe, no i po pierwsze tu uzyskujemy liczbę dodatnią, dlatego że mnożymy przez siebie parzystą liczbę liczb mniejszych od zera. Uzyskujemy zatem 63 drugie plus b. Całe to równanie na razie zamienię stronami, czyli 63 drugie plus b jest równe liczbie minus 1. Skoro chcę uzyskać tutaj, czy obliczyć wartość b, to znaczy, że liczbę 63 drugie muszę przenieść na prawą stronę równania. Czyli będę miała tutaj b, które jest równe 1 minus 63 drugie. Żeby mi się łatwo odejmowało te liczby, to liczbą minus 1 zapiszę w postaci ułamka zwykłego w taki sposób, abym w mianowniku miała dwójkę. Minus 2 drugie to jest to samo co minus 1 i od tego odejmuję liczbę minus, czy odejmuję liczbę 63 drugie. Dalsze rozwiązanie przenoszę już tutaj. B będzie miało postać zatem minus 2 minus 63 nad 2. W związku z powyższym ostatecznie b ma wartość minus 65 drugich. No i tutaj możemy sobie wyłączyć całości. I pada pytanie, ile razy dwójka mieści się w liczbie 65? Mieści się 32 razy. W związku z powyższym zapisuję, że uzyskuję w rezultacie minus 32 i 1 druga. Co to znaczy? To znaczy, że popatrz, tutaj mieliśmy prostą k, która jest opisana wzorem y równa się minus 3x plus b. To b już wyznaczyliśmy, czyli wystarczy, że ja tę wartość podstawię tutaj pod to b. I uzyskujemy w związku z powyższym y, które jest równe minus 3x minus 32,1 druga. I to w zasadzie jest już nasza odpowiedź, czyli coś, o co byliśmy proszeni w treści tego zadania. Czyli jeżeli taką odpowiedź podczas matury zapiszesz oczywiście razem z tymi obliczeniami, to to już jest wystarczające do tego, aby uzyskać 2 punkty. No oczywiście pamiętajmy o tym, żeby się nigdzie nie pomylić w rachunkach.